Zadanie 14. Ciąg AN jest określony wzorem. AN to się równa 3 razy minus 1 do potęgi n plus 10. Dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej 1. Trzeba ocenić prawdziwość poniższych zdań. Ciąg AN jest geometryczny. Wiemy, że ciąg geometryczny musi spełniać zależność. N-ty wyraz tego ciągu to jest wyraz pierwszy razy q do potęgi n-1. Ten wzór nam oznacza, że jeżeli chcemy znaleźć jakiś wyraz ciągu, powiedzmy piąty, to musimy pomnożyć pierwszy wyraz razy q do jakiejś tam potęgi. Q to jest iloraz ciągu geometrycznego i to jest stała liczba, przez którą mnożymy ten wyraz pierwszy. W takim razie sprawdźmy, czy ten nasz ciąg będzie faktycznie ciągiem geometrycznym. Obliczmy sobie kilka początkowych wyrazów. Najpierw policzmy sobie a1, czyli za n wstawiamy 1, czyli dostaniemy 3 razy minus 1 do potęgi pierwszej plus 10. 3 razy minus 1 pierwszej to będzie 3 razy po prostu minus 1 plus 10, czyli minus 3 plus 10 to się równa 7. A 2 to będzie 3 razy minus 1 do drugiej plus 10, czyli to będzie 3 razy 1, bo minus 1 do potęgi parzystej będzie po prostu jedynką, dodać 10 to będzie 13. A 3 to będzie 3 razy minus 1 do potęgi trzeciej plus 10, czyli to będzie 3 razy minus 1, czyli minus 3 plus 10, czyli to się równa 7. A 4, no to to będzie analogicznie jak A2, wyjdzie nam z tego 13 i tak dalej. Jakbyśmy tak sobie szli dalej, to byśmy na zmianę dostawali 7 i 13. No i to nam w żaden sposób nie współgra z definicją ciągu geometrycznego, czyli zaznaczamy tu odpowiedź fałszywą. Zdanie drugie. Suma 8 początkowych kolejnych wyrazów ciągu AN jest równa 80. Żeby to policzyć, nie musimy liczyć tych 8, ale możemy sobie je wypisać albo wykorzystać taki jeden trik, zauważając, jak nam się powtarzają te liczby. Wiemy, że dla liczb nieparzystych w wyniku otrzymujemy 7, a dla parzystych 13. No to jak sobie zsumujemy te dwie liczby razem, dostajemy w wyniku 20. Kolejna para też nam da 20. Kolejna para, czyli to by było A5 i A6, dałyby nam znowu 20, no i A7 i A8 też nam dadzą 20, czyli w wyniku dostajemy 80, jak sobie wszystko zsumujemy, czyli odpowiedź będzie P, zdanie prawdziwe. Zadanie 15. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Trzywyrazowy ciąg 5m, 4 plus 2m i m jest arytmetyczny, gdy liczba m jest równa. Ciąg arytmetyczny polega na tym, żeby obliczyć n-ty wyraz tego ciągu, musimy do pierwszego wyrazu dodać jakąś naszą różnicę, pomnożoną n-1 razy. Jeżeli byśmy chcieli obliczyć czwarty wyraz tego ciągu arytmetycznego, to musielibyśmy dodać do a1 3r, bo r to jest liczba, którą dodajemy do poprzedniej, żeby policzyć następną wartość. I jest taka zależność w ciągu arytmetycznym, że jak mamy trzy jakieś wyrazy, mamy wyraz a1, nazwijmy go sobie, że to będzie an, Kolejny to będzie an plus 1, a następny to będzie an plus 2. Tak, trzy kolejne wyrazy. No to wyraz środkowy to będzie średnia arytmetyczna z wyrazu, co go poprzedza i co jest po nim, czyli an plus an plus 2 przez 2. No to w takim razie u nas tym środkowym jest wyrażenie 4 plus 2m, przed nim jest 5m, po nim jest m, no i musimy podzielić na 2, bo to jest średnia arytmetyczna, czyli otrzymujemy 4 plus 2m to się równa 6m na 2, czyli 4 plus 2m to się równa dwójkę i szóstkę możemy sobie skrócić, tu nam zostanie 3, a tu 1, czyli to się równa 3m. Odejmiemy sobie 2, jak przeniesiemy na drugą stronę, to dostaniemy 3m minus 2m, czyli 4 to się równa m, czyli nasz ciąg będzie arytmetyczny dla m równego 4, czyli zaznaczamy sobie odpowiedź D. Jeżeli nie jesteśmy pewni, zawsze możemy dokonać sprawdzenia. Wstawmy sobie za m tą czwórkę, czyli dostajemy ciąg 20, 4 plus 8 to będzie 12, no i czwórka na końcu, czyli 4. No jeżeli chcemy sobie policzyć różnicę, to musimy odjąć wyrazy, które są po sobie. Tak, różnica to jest an plus 1 minus an. No to odejmijmy sobie na przykład 12 minus 20, otrzymujemy różnicę równą minus 8. Odejmijmy sobie 4 minus 12, otrzymujemy różnicę minus 8. Wszystko nam się zgadza, otrzymaliśmy ciąg arytmetyczny. I zadanie 16. Dany jest ciąg geometryczny określony dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej od 1, w którym a2 równa się 1 szósta oraz a3 równa się 1 dziewiąta. Dokończ zdanie. Piąty wyraz ciągu an jest równy. Przypomnijmy sobie wzór na ciąg geometryczny. To jest an to się równa a1 razy q do potęgi n minus 1. No to w takim razie my wiemy, ile wynosi wyraz numer 2 i wyraz numer 3. A2 jest równe 1 szósta, a3 jest równe 1 dziewiąta. I oprócz tego wiemy, że żeby policzyć a3 i a2, musimy skorzystać ze wzoru a1 razy q do potęgi pierwszej, a na a3 to będzie a1 razy q do potęgi drugiej. Jak sobie przekształcimy wzór na a3, to otrzymamy a1 razy q i razy q. Tak rozpisaliśmy to sobie, wiedząc, że q jest do potęgi drugiej. A a1 razy q to jest nasze a2, czyli otrzymujemy wzór, że a3 to jest a2 razy q. Stąd otrzymaliśmy inny sposób na zapisanie wzoru na ciąg geometryczny, że n-ty wyraz tego ciągu to jest wyraz poprzedni pomnożony przez q. No to żeby obliczyć q, wstawiamy nasze wartości a3 i a2 do tego wzoru i wyliczamy, czyli dostajemy 1 dziewiąta to się równa 1 szósta razy q, dzielimy przez 1 szóstą, czyli dostajemy 1 dziewiąta podzielić na 1 szósta, to się równa q. Dzielenie przez ułamek to mnożenie przez odwrotność, czyli dostajemy 1 dziewiąta razy 6 pierwszych, to się równa q, czyli q to się równa 6 dziewiątych, czyli to będzie 2 trzecie. No i żeby policzyć, ile wynosi nasze A5, no to musimy pomnożyć sobie A3 razy q kwadrat. No bo A4 to będzie A3 razy q, a żeby było A5, no to musimy sobie pomnożyć dwa razy przez, tak? Czyli mamy q do kwadratu. No to w takim razie A5 będzie równe 1 dziewiąta razy 2 trzecie do potęgi drugiej, czyli dostajemy 1 dziewiąta razy 2 razy 4 dziewiąte, 9 razy 9 to 81, 1 razy 4 to 4, czyli wynik to 4 81.